Wiem, że przed przerwą między innymi pan Łapko, przedstawiciele Regionalnego Biura odpowiedzialni za realizację tego projektu, jakby kilka informacji odnośnie pomysłu na włączenie się województwa zachodniopomorskiego do inicjatywy Komisji Europejskiej, w której komisja jakby ściśle współpracuje z Bankiem Światowym, już Państwo otrzymaliście. Ja postaram się te informacje podsumować i jakby też zachęcić do jakby zapoznawania się z kolejnymi etapami, w którym my jako województwo zachodniopomorskie, ale nie sami, bo z partnerami samorządowymi przede wszystkim będziemy starać się tę współpracę prowadzić. Ten kontekst Regionalnego Programu Operacyjnego siłą rzeczy się pojawi. On był obecny też w rekomendacjach wypracowanych w pierwszej fazie, w pierwszym etapie projektu Last Mile. I to są rekomendacje jakby nie tylko nieprzypadkowe, ale takie, które mieliśmy okazję konsultować, uzgadniać, więc absolutnie nie jest tak, że regionalne biuro buduje pewne obrazki, które nie mają <laughs> odzwierciedlenia w rzeczywistości. Bardzo twardo ten projekt stąpa po ziemi. Mogę tylko potwierdzić, że faktycznie jakby to, co może się dziać w przyszłości w ramach nowej edycji regionalnych programów operacyjnych, nie ma dzisiaj sygnału, żeby ich nie było. Raczej kolejna edycja RPO pokazuje, że samorządy regionalne, ale oczywiście we współpracy z samorządami lokalnymi dobrze, dobrze sobie radzą z taką zdecentralizowaną pulą środków europejskich. Jesteśmy wskazywani jako wzór w Europie, jeśli chodzi o efektywność realizacji tego rodzaju wsparcia, więc nikt również na poziomie rządowym nie buduje takich sygnałów, żeby tych programów regionalnych nie było. Więc myślimy z dużym optymizmem o przyszłości. Ta przyszłość może się dość szybko zmaterializować, o ile oczywiście spełnione zostanie kilka warunków. Przed nami nowa perspektywa unijna. Wszyscy o tym wiemy, że po 2020 roku jakby kolejna perspektywa, kolejny okres budżetowania, który potrwa do 2027 roku, nas czeka. Oczywiście też wiemy, to się przebiło do opinii publicznej, zostały po prostu zaproponowane nowe pomysły na ten nowy okres. Niestety związane między innymi z redukcją środków na tak ważną dla nas politykę spójności. Proces negocjacji, on oczywiście będzie trwał, pewnie nie zmieni w jakimś wielkim zakresie tych proporcji, skali środków, które mogą do Polski trafić, ale to będą ciągle znaczące, duże środki, które będziemy mogli wykorzystać w takiej intencji, żeby region jako taki lepiej się rozwijał. Jeżeli uda się zrealizować plan Komisji Europejskiej, żeby do połowy przyszłego roku wynegocjować między państwami członkowskimi te zręby nowej perspektywy, to jest szansa, że w 2021 roku będziemy mówić o uruchomieniu środków z nowej perspektywy również na poziomie programów regionalnych, czyli jak sobie łatwo policzyć, dość Niedaleki jest to okres, więc wracając do rekomendacji z projektu, ta perspektywa na to, żeby zasilić finansowo te pomysły wypracowane dzięki udziałowi Regionalnego Biura Państwa, tak, w realizacji tego projektu jest dość bliska. Natomiast jeżeli się to nie uda, trzeba też o takim scenariuszu powiedzieć dwa słowa, bo już przecież w połowie przyszłego roku wybory do Parlamentu Europejskiego. Jeżeli kompromisu się nie uda uzyskać przed wyborami, no to z tego co wiemy, tak, to pewnie z 2 lata poślizgu zanotuje start tej perspektywy 2021-2027, no bo nowy parlament, nowa Komisja Europejska i tak naprawdę rozpoczęcie rozmów na nowo. No, trzeba kibicować temu, żeby do połowy roku przyszłego, do szczytu w Sibiu, to jest takie miasteczko w Rumunii, w maju przyszłego roku ten kompromis został wypracowany, bo dzięki temu będziemy mogli wejść w perspektywę nową wraz z początkiem pierwszego roku jej przynajmniej formalnego startu. To tyle, jeśli chodzi o kontekst. Sama inicjatywa Catching Up Regions, o której teraz będę mówił, ona jest takim elementem wsparcia, który Komisja Europejska wymyśliła jako pewną receptę na dodatkowe działania, które mają wspierać zwłaszcza te najsłabsze regiony w Unii Europejskiej. No, my ciągle jako regiony Polski, mimo tego, że pod względem jakby czy statystycznym, czy tym mierzonym wielkością PKB, no nie, na poziomie całego kraju już zaliczamy się do regionów najsłabszych, bo i mazowieckie, i już teraz dolnośląskie przekracza te granice, za chwilę Wielkopolska, to jednak jakby gro województw w Polsce to są regiony jednak słabiej rozwinięte. Stąd jakby ta inicjatywa również nas dotyka. Komisja uznaje, że z pieniędzy, którymi dysponuje bezpośrednio jakby w Brukseli, tymi, które nie są dzielone na kraje członkowskie, można zasilać opracowanie takich bardzo konkretnych rozwiązań, które pomagać mogą likwidować pewne bariery, tak, w rozwoju regionów. Te bariery w bardzo różnych miejscach i na bardzo różnych obszarach obecne, bo jeśli chodzi o dziedziny, którymi ta inicjatywa się stara parać, jest ich naprawdę wiele. Natomiast kluczowe założenie tej inicjatywy jest takie, żeby nie budowała ona kolejnych opracowań, kolejnych tak zwanych półkowników, które oczywiście, jeśli chodzi o ich opracowanie, jakby angażują siły, środki, zasoby, tak, natomiast finalnie nie przekładają się na wdrożenie, na rozwiązania, które będą namacalne, które będą po prostu działać. Tutaj od razu z góry jest założenie takie, że trzeba bardzo konkretnie wymyślić, opracować na wstępie ten rezultat oczekiwany. On może być w skali Być może jakby rozwiązań takich systemowych niewielki, ale tak jest też założenie, żeby próbować od drobniejszych rozwiązań przechodzić do większych. Bardzo ważne z punktu widzenia Komisji Europejskiej jest również to, żeby te działania były jakby przenaszalne na poziom jakby innych regionów, żeby były na tyle uniwersalne, że dałoby się je w prosty sposób zastosować w Europie, w innych regionach, nie tylko danego kraju członkowskiego, ale również innych krajów członkowskich. Mamy teraz przed sobą trzecią edycję tej inicjatywy. Dwie pierwsze no, zakończyły się, można powiedzieć, sukcesem. Tu jakby krytyki względem jakby efektów nie ma co jakby rozwijać, bo faktycznie jakby te założenia pierwotne, które Komisja postawiła przed inicjatywą, one się wypełniają. W pierwszej edycji, tak tylko i wyłącznie w celach informacyjnych, by uczestniczyły dwa polskie regiony, województwo świętokrzyskie, podkarpackie. Tam głównym takim tematem przewodnim, jakby jeśli chodzi o wsparcie tych regionów w takich działaniach rozwojowych, było otoczenie jakby biznesu, wsparcie przedsiębiorczości. W przypadku województwa podkarpackiego Komisja Europejska wspólnie z ekspertami Banku Światowego pomagała w budowaniu takiego funduszu rozwoju zasilonego środkami pochodzącymi z poprzedniego programu regionalnego. W Świętokrzyskim taką specjalną jednostkę do obsługi wsparcia dla przedsiębiorców starano się zbudować. Był też element taki przestrzenny na Podkarpaciu związany z budowaniem powiązań między obszarem Rzeszowa, gmin ościennych, żeby budować coś, co u nas jest, patrzę między innymi na panią Ewę ze Szczecińskiego Stowarzyszenia, ze Stowarzyszenia Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego. U nas jest już to, można powiedzieć, inicjatywa, która ma swoją bogatą historię na Podkarpaciu, w Rzeszowie. Trzeba było tę inicjatywę, żeby próbować budować ten wspólny pogląd na rozwój obszaru metropolitalnego, obszaru funkcjonalnego Rzeszowa, a to też się dzieje. Druga edycja objęła w przypadku Polski dwa województwa Polski Południowej, Śląskie, Małopolskie, skoncentrowała się głównie na problemie smogu. Temat jest absolutnie jakby gorący, ważny, pilny i też rozwiązania bardzo konkretne związane z tym, jak samorządy mogą lokalne i wojewódzkie współdziałać w walce o jakość powietrza, też zaowocowała jakby dobrymi, dobrymi, konkretnymi efektami. My się pojawiamy w fazie trzeciej. Dwie pierwsze edycje, których dorobek był Oceniany wysoko, komisja bardzo, bardzo jakby chwali się jakby tymi rozwiązaniami. Spowodowało, że faktycznie poszukiwano pomysłów na nowe projekty w nowych regionach. Takie pierwotne pomysły, które zaproponowano nam przy udziale Ministerstwa Inwestycji i Rozwoju, jakby niekoniecznie jakby trafiły na podatny grunt. Okazało się, że tak naprawdę wiele działań, które moglibyśmy z punktu widzenia ministerstwa realizować, one już zostały zagospodarowane. Więc te dyskusje związane z tym, czym ma być projekt i nasze zaangażowanie w inicjatywę Catching Up Regions w tej trzeciej edycji jakby trochę potrwały, bo rozpoczęliśmy je bodajże w styczniu. Wizytowaliśmy Warszawę i siedzibę Banku Światowego. Długo rozmawialiśmy również później o tym, jak ten projekt ma być skonstruowany, natomiast finalnie dzięki również udziałowi naszego Regionalnego Biura Gospodarki Przestrzennej właśnie w projekcie Last Mile jakby udało nam się jakby kupić komisję Bank Światowy jakby koncepcją związaną z zarządzaniem polityką transportową jakby w województwie. Natomiast jakby to się będzie sprowadzać do bardzo znowu konkretnych, wymiernych produktów tej inicjatywy, o których powiem ciut, ciut, ciut później. Być może jakby będziemy z uwagi na Państwa pytania, zainteresowanie też rozwijać ten wątek, ale to będzie od Państwa zależeć. Generalnie elastyczny transport publiczny, tak, to jest mianownik, który łączy zarówno projekt Last Mile, tak, który przecież się nie kończy, jego drugi etap, ważniejszy nawet, tak, związany będzie z wdrożeniem tych rekomendacji. Będziemy zasilani też efektami realizacji tego projektu Catching Up Regions, który też ma nas jakby wspomóc w działaniach w bardzo podobny sposób ukierunkowanych, więc to zwiększa szanse obu tych pomysłów i obu tych zamierzeń. Finalnie jakby zostały zaproponowane na poziomie naszego województwa do objęcia jakby projektem, który traktujemy jako pewien pilotaż, dwa obszary centralnej strefy funkcjonalnej, czyli trzech powiatów: drawskiego, łobeskiego, świdwińskiego oraz powiat kamieński jako ten dorobek projektu przedsięwzięcia realizowanego w ramach Last Mile. Komisji spodobało się to, Bankowi Światowemu oczywiście również to, że pokazaliśmy poprzez dobór tych obszarów wsparcia w ramach projektu dwa charakterystyczne, reprezentatywne dla Części regionu obszary. Tak? Z jednej strony strefa centralna, czyli część, można powiedzieć, rdzeniowa specjalnej strefy włączenia, którą też przed przerwą mieli Państwo okazję po raz kolejny obejrzeć na mapie. Jakby trzy powiaty centralnej strefy funkcjonalnej leżą jakby w środku specjalnej strefy włączenia i zmagają się z problemami związanymi między innymi z dostępnością do usług publicznych, problemami demograficznymi, związanymi z tym potencjałem gospodarczym i w jakiś sposób go ujawnianiem, czy też jakby wspieraniem. To też miasta, które zostały wskazane w strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju, czyli tej kluczowej strategii rządowej, średniookresowej strategii rozwoju kraju, jako miasta tracące na terenie naszego województwa funkcje miejskie. Więc to jest jakby jeden obszar, który w ramach tego projektu zamierzamy jakby rozpatrywać już szczegółowo w kontekście rozwiązań tego projektu. Drugi to obszar powiatu kamieńskiego, czyli gmin, które stykają się z wyzwaniami charakterystycznymi dla pasa nadmorskiego, czyli tym sezonowością ruchu, tak między innymi turystycznego, okresowym wzrostem zapotrzebowania na przykład na usługi transportowe i koniecznością budowania rozwiązań, które przekraczają jakby kompetencje, możliwości jednej gminy. Tak? Stąd pomysł na budowanie takich partnerstw, rozwiązań ponadgminnych, powiatowych, a może nawet docelowo regionalnych, bo taką ambicję, która nie jest ambicją jakąś specjalnie wygórowaną, też jakby chcemy do tego projektu, do tego przedsięwzięcia Catching Up Regions przyłożyć. Do tego jakby warto nałożyć jeszcze jakby jeden jakby element związany z tą płaszczyzną regionalnego programu operacyjnego w jego edycji obecnej, tak, czyli realizowanej na lata 2014-2020 i wprowadzonym w ramach tego programu takim mechanizmem związanym z budowaniem takiej oddolnej współpracy grupy samorządów w kontekście wypracowania wspólnych rozwojowych wizji, które my w Regionalnym Programie Operacyjnym bylibyśmy w stanie zasilić środkami finansowymi na poczet realizacji wiązek projektów. Kontraktów samorządowych mamy łącznie dzisiaj 6. One uzupełniają ten wymiar terytorialny Regionalnego Programu Operacyjnego, który budują dwa ZIT-y, czyli dwie zintegrowane inwestycje terytorialne. Jedna jakby wokół miasta wojewódzkiego skoncentrowana i jakby pokrywająca się obszarem ze szczecińskim obszarem metropolitalnym oczywiście i drugie z tych narzędzi, czyli ZIT dla Koszalińsko-Kołobrzesko-Białogardzkiego obszaru funkcjonalnego. Kontrakty samorządowe jakby są uzupełnieniem tego modelu. Oczywiście nie pokrywają wspólnie z ZIT-ami całości regionu. Będziemy pewnie myśleć o tym, jak w przyszłości jakby rozwijać tę ideę po to, żeby te terytorialne narzędzia faktycznie były dostępne dla wszystkich. Natomiast sam kontrakt samorządowy, on Jest jakby taką emanacją, urzeczywistnieniem idei, w której to jakby samorządy lokalne jakby budują jakby swoje pomysły na rozwój, pomysły, które obejmują jakby współpracę jakby ponadgminną, tak, nawet czasami ponadpowiatową. Właśnie w oparciu o ten taki terytorialny wymiar staramy się z poziomu samorządu województwa jakby udostępniać środki finansowe, które pomagają realizować jakby wspólne grupy projektów. Dużo jest w tym całym mechanizmie procesu takich negocjacji na etapie budowania tych koncepcji, po to, żeby te grupy projektów jak najbardziej jakby spójnie tak pracowały na rzecz takiego progospodarczego wymiaru tych kontraktów. One były tak wyposażone w różnego rodzaju możliwości wsparcia, że faktycznie jakby każda z nich z osobna jakby działa na rzecz jakby budowania przyjaznego klimatu dla rozwoju gospodarczego, a zebrane w całość no, oddziałują, myślę, jeszcze lepiej, jeszcze bardziej zauważalnie. Tak jak mówiłem, sześć obszarów objętych kontraktami samorządowymi, wśród nich jest centralna strefa funkcjonalna, czyli znowu po raz kolejny potwierdzamy to, że nie budujemy jakby żadnych wizji, tak, które nie są jakby odzwierciedlone w rzeczywistości, bo to ta strefa, mimo tego, że od dawna wyrysowana w naszych planach, planie zagospodarowania przestrzennego województwa między innymi, to jednak jest tworem nie sztucznym, a zbudowanym oddolnie, bo ten kontrakt powstał oddolnie, my go nie zbudowaliśmy w Urzędzie Marszałkowskim, siedząc za biurkami w Szczecinie. Ten kontrakt, jak każdy inny, zbudowany został jakby tam na miejscu, tak, na poziomie tych trzech powiatów. I to, że w ramach kontraktu samorządowego jakby pojawiła się jakby koncepcja związana również z budowaniem rozwiązań dla transportu publicznego, o czym też pan Maciej miał okazję dwa słowa powiedzieć przed przerwą, tak? Jest projekt wspólny, tak, który realizuje w imieniu trzech powiatów PKS Złocieniec, należący do powiatu drawskiego, związany jakby z zapewnieniem odpowiednich rozwiązań transportowych, głównie w zakresie taboru autobusowego do zorganizowania tego transportu na obszarze trzech powiatów. To była dla nas absolutnie rekomendacja do objęcia projektem Catching Up Regions właśnie tego przypadku, tej tego obszaru. Last Mile dostarczył nam jakby rozwiązania jakby w drugim obszarze, czyli na terenie powiatu kamieńskiego. Stąd się wziął pomysł na projekt, który, tak jak już mówiłem na wstępie, bardzo spodobał się w Komisji Europejskiej i w Banku Światowym, który na poczet jakby tej inicjatywy jako zleceniobiorca działa wobec Komisji Europejskiej. Mapę kontraktów Państwo widzieliście. Co prawda z różnych względów obszar powiatu kamieńskiego nie realizuje kontraktu samorządowego i innej jakby inicjatywy o charakterze terytorialnym, ale tak jak już przy okazji projektu Last Mile mieliśmy okazję jakby pokazywać jakby oddziaływanie obszaru metropolitalnego Szczecina, tak, na ten obszar jest bardzo, bardzo duże i stąd pewnie jakby brak kontraktu jako oddzielnego, samodzielnego rozwiązania. Co przyniesie przyszłość, trudno dzisiaj powiedzieć, natomiast jedno mogę zagwarantować. Tego rodzaju rozwiązania terytorialne również w kontekście środków europejskich będą coraz powszechniejsze. To nasze rozwiązanie związane z kontraktem samorządowym, ono się pojawia jako, nie wiem, przykład, dobra praktyka w dokumentach rządowych, które przygotowują zmiany chociażby w Krajowej Strategii Rozwoju Regionalnego, więc tego rodzaju mechanizmy, tak, w przyszłości będą zdecydowanie częstsze. Finalnie w czerwcu tego roku zapadła decyzja dotycząca tego, żeby finalnie wejść we współpracę w ramach inicjatywy Catching Up Regions w regionie. Ona już przejawiła się, ta współpraca, kilkoma wizytami, których część z Państwa miała okazję uczestniczyć po stronie samorządu województwa, poza nami, Wydziałem Zarządzania Strategicznego, Regionalnym Biurem Gospodarki Przestrzennej, który jest współautorem, tak, jakby tego pomysłu na projekt i będzie takim kluczowym jakby realizatorem, tak, tej współpracy. Oczywiście jakby współpracujemy między innymi z Wydziałem Inwestycji, Infrastruktury i Transportu w naszym urzędzie, którego przedstawiciele są również obecni na konferencji, z geodetą województwa w kontekście jakby budowania jakby tych naszych kompetencji, zasobów w zakresie informacji geograficznej, przestrzennej, z poziomu samorządów lokalnych, partnerzy z terenu tych dwóch obszarów, Centralnej Strefy Funkcjonalnej i Powiatu Kamieńskiego, już mieli okazję też z ekspertami Banku Światowego się spotykać. Wizytowaliśmy zarówno Kamień Pomorski, tak i okolice, jak i również obszar Centralnej Strefy Funkcjonalnej. Te działania w ramach inicjatywy, one będą podejmowane do połowy przyszłego roku. Projekt taki ma czasokres.
W ramach projektu ta identyfikacja problemów transportowych, która się jakby teraz dokonuje, ona się ma przejawić jakby wypracowanie rozwiązań, które mają pomóc w zarządzaniu koordynacją transportem pasażerskim. Wśród nich jest jakby koncepcja takiego e-modułu, tak, który pozwoli, czy też będzie dostarczać szeregu jakby korzyści, tak, wynikających z tego, że to, co dzisiaj często jakby transferowane jest na poziom samorządu województwa, a następnie na poziom ministerstwa w postaci informacji o przewoźnikach, o rozkładach jazdy, że przeniesienie tego na poziom informacji elektronicznej, tak, w postaci modułu da nam bardzo wiele różnych dobrych rezultatów i korzyści w wielu sferach dla wielu różnych odbiorców, w zależności od potrzeb, które czy na poziomie zarządzania przestrzenią w województwie, czy na poziomie zarządzania i koordynowania tego transportu, organizacji tego transportu, tak, w województwie i w poszczególnych samorządach i grupach samorządów zakładamy, że będzie to wspierać. Nie wiem, czy jest miejsce, żebyśmy tutaj pewnie o szczegółach mówili. One się jeszcze krystalizują, bo bodajże wczoraj mieliśmy okazję przesłać do ekspertów Banku Światowego taką informację o tym, czego sobie jakby, czego oczekujemy, co sobie obiecujemy po tym rozwiązaniu, tak, informatycznym, tym module. No i czekamy na odzew z drugiej strony. Zobaczymy, na ile jakby ten projekt, ta inicjatywa i eksperci Banku Światowego będą w stanie nam na wszystkie nasze jakby oczekiwania odpowiedzieć. No będziemy starać się, żeby na jak najwięcej jakby spośród tych, na które wskazaliśmy. Więc zapowiadam bliższą współpracę oczywiście z samorządami z tych dwóch obszarów, o których mówiłem, natomiast tych z Państwa, którzy są już dzisiaj zainteresowani partycypowaniem albo bliższym jakby kontaktem z nami w kontekście udziału w tym projekcie, też serdecznie zapraszam do współpracy kontaktowymi osobami poza nami, przedstawicielami Wydziału Zarządzania Strategicznego. Oczywiście są pracownicy Regionalnego Biura, pan dyrektor czy pan Maciej Łapko, który też tutaj mocno odznacza swoje piętno w tym projekcie. Więc jakby z mojej strony to wszystko. Jeżeli są pytania, to oczywiście postaram się odpowiedzieć, natomiast jest kilka osób na sali, które o tym projekcie mogą powiedzieć więcej, w zależności od tego, co Państwa interesuje. Dziękuję.